Nowy koń w stadzie. Część piąta. Gdy nowy koń znalazł tak mniej więcej drogę do domu, od razu pobiegł powiedzieć to Rubinowi. Hej, Rubin, Rubin. O co chodzi? Szybko, musimy iść, wracamy do domu. Co? Musimy iść gdzieś w tamtą stronę. Chodź! A co ze spaniem? Kit spanie, idziemy. Robi się coraz ciemniej, powinniśmy odpocząć. Nie. No patrz, zasłoniło księżyc i co my teraz zrobimy? Gdzie jesteś? O, nareszcie. Dobra, wracajmy. Jest okropnie ciemno, nie widzę własnego nosa. Nie marudź. Znowu zasłoniło księżyc. I tak było, gdy w końcu doszli tam, gdzie chcieli. Dobra, tu już jest jaśniej. Przejdziemy tamtędy i jesteśmy już w domu. O, rety. Ty to umiesz znajdywać drogę do domu. Tak. Ale wolałbym tego nie powtarzać. Dobrze.